Czas na prezentację składów obu drużyn. Oczywiście rozpoczynamy od ekipy naszych gości. Gospodarze dziś w następującym zestawieniu. W bramce Klaudiusz Mazur. W centralnych ligach juniorów no, najlepiej radzą sobie trampkarze, czyli piętnastolatkowie, którzy wczoraj odnieśli dwunaste miejsce, a rok później już czwarte. Ale za chwilkę może o tym, bo teraz drużyna Stali, no i naprawdę spisuje się przyzwoicie, taka szybkość, dynamika na boku pomocy, czy też na wahadle to jest Jan Ciućka, jest też Krzysztof Wingralek, on też potrafi, ale zagranie jest bardzo sprytne, przed pole karne i strzał. I Górnicy, raz jeszcze Jan Ciućka, Ciućka! Uderzenie obok bramki. Takich rosłych zawodników, a tych nie brakuje przecież w drużynie z Brzegu. I sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. No to mamy powtórkę. Teraz dalsze dośrodkowanie. Piłka przed polem karnym. Jest jeszcze uderzenie Ziółkowskiego. Dobrze zrobił to Jan Ciućka, zagrał na prawą stronę do Ziółkowskiego. Ziółkowski, strzał zablokowany. Jeszcze jesteśmy przy piłce, jeszcze Bartłomiej Korbecki, ale teraz już będzie coraz trudniej, bowiem gąszcz obrońców Stali Brzeg. Już będziemy wznawiać akcję. Rostkowski w pole karne, wprost na głowę Krzysztofa Wingralka. A przekazuje teraz uwagi asystent trenera Arkadiusz Przybyła. Jest interwencja Mazura dwukrotna na to, aby zaistniała sposobność, jakaś przerwa w grze, dzięki której będzie mógł wejść na boisko, albowiem teraz przecież piłkarze Górnika występy. Marcin Wodecki na prawą stronę do Ziółkowskiego. Ziółkowski dośrodkowuje. Jesteśmy w polu karnym. Jest Alan Lubaski, jest gol! Spadła piłkę wprost na nogę Alana Lubaskiego, który w ostatnich spotkaniach nie zwykł marnować takich sytuacji. I tym strzałem Alan zakończył pierwszą połowę boiska, pierwszą połowę meczu, która że tym, którzy na oglądanie transmisji rozpoczęli teraz od drugiej połowy. Jest dośrodkowanie, jest przecież w tej drużynie kilku naprawdę bardzo wysokich piłkarzy.
Zamieszanie gęsto od piłkarzy obu drużyn. Teraz świetnie Klaudiusz Mazur broni prowadzić piłkę z własnej połowy boiska. Teraz dobre zagranie do Daniela Liszki. Liszka w polu karnym, Liszka strzela! Świetnie broni Amin Stitou. Jeszcze czaił się, więc tych szans wielkich, aby wygrać w powietrzu, Marcin nie miał. Teraz w odpowiedź gości słupek. Ratuje nas Czajkowski. Obok bramki, ale było naprawdę groźnie. Ale wrócimy do tego za chwilę, bowiem Górnicy w polu karnym i będzie rzut karny. Korbecki, Stitou broni. Ale szybko jeszcze atakujemy, próbujemy. Piłka do Alana Lubaskiego. Alan Lubaski radzi sobie z jednym z obrońców. Jest strzał, ale świetna interwencja. Sześciu, siedmiu zawodników w niebieskich koszulkach w polu karnym. Mazur broni. Drugi raz, ale za trzecim był już bezradny. W tym momencie padła bramka wyrównująca. Jeszcze w całej sytuacji ucierpia. Wytrącił piłkę jeden z obrońców w ostatnim momencie. Jeszcze dośrodkowanie wprost na głowę Wodeckiego i ob... Wracamy do gry, wracamy na boisko. Teraz może być groźnie. Jest w polu karnym z numerem szóstym Jakub Czajkowski. Chyba trochę zbyt dużo górnicy nie popełnili. Teraz świetnie pociągnął kilkanaście metrów, oznaczony numerem szóstym i stracone mecze ma teraz naprawdę spory apetyt na grę. Alan Lubaski odwrócił się, był przed momentem tyłem do bramki i teraz strzał. Świetnie. Będzie również jakaś zmiana w drużynie Stali Brzeg. Ale na razie piłka wycofana przed pole karne jest. Korbecki strzela, ale Krzysztof Wingralek przejął piłkę. Oddał Korbeckiemu, ale strzał fantastyczny i raz jeszcze. Wycofał do Mateusza Pawlaka. Mateusz Pawlak ma sporo miejsca i sporo czasu, żeby dokładnie dośrodkować. Ależ teraz kolej. Musimy również uważać na to, co dzieje się pod naszą bramką. No i tak to się skończyło. Kilka doskonałych sytuacji zmarnowanych przez naszą drużynę. W odpowiedzi indywidualna akcja w wykonaniu Dominika Bronisławskiego, który dokładnie przymierzył dosłownie sekundy. Teraz przed momentem widziałem, jak sędzia zerknął na zegarek i zakończył spotkanie. Cieszą się piłkarze Stali.
Rozczarowani z pewnością gospodarze.